Ahoj! S E O w Czechach, czyli na rynku rzut beretem od Polski. Czechy to drugi największy rynek e-commerce B dwa C w Europie Środkowo-Wschodniej. Liczba transakcji online rośnie, ale konkurencja w S E O jest nadal mniejsza niż w Niemczech czy U K, co otwiera spore możliwości. Co działa w Czechach? Po pierwsze, S E O lokalne. Czesi chętnie kupują lokalnych dostawców, ale ich sentyment wobec polskich produktów zmienia się na naszą korzyść. Po drugie, e-commerce i porównywarki. Heureka czy lub czeskie Allegro to obowiązkowe miejsce dla każdego, kto chce sprzedawać online. Po trzecie, język i kultura. Tłumaczenie z polskiego czy angielskiego za pomocą Google Translate nie wystarczy. Treści muszą brzmieć naturalnie i uwzględniać lokalne niuanse. Ciekawostka. Czesi uwielbiają porównywarki cenowe i często podejmują decyzje zakupowe na ich właśnie podstawie. Jeśli nie masz strategii dla porównywarek, tracisz bardzo dużą część rynku. S E O w Czechach to szansa na szybki rozwój, ale trzeba działać lokalnie i dostosowywać treści do specyfiki rynku. Nasledanu!